Paradisi Beach. Ładna, mało uczęszczana plaża blisko pasa startowego lotniska. Małe zakupy zrobione, głównie napoje. Idę na plażę, ale patrzcie, jakie ciekawe, ciekawa roślina. Takiej nie kojarzę, żebym wcześniej widział. Chyba że kwitnącej nie widziałem. Fajnie to wygląda, fajnie. Ciekawie, ciekawie. I dwie minuty później dochodzimy do plaży. A plaża wygląda tak. Z jednej strony plaża. Plaża bez piasku. Plaża o nazwie Theologos Beach. I tak z drugiej strony. No, piaseczku nie ma, jak nad Bałtykiem. Morze Egejskie. Po lewej stronie gdzieś tutaj grecka wyspa Kolondros, a po prawej z tej strony tureckie wybrzeże. Dojechałem do Rodos. Tym razem nie centrum, tylko, tylko miejsce plażowe. I tym razem nie architektura stara i zabytki, tylko troszkę nowocześniejsza. I kurorty. Dzisiaj czas na zwiedzanie plaż i plażowanie. Nie lubię leżeć na plaży, ale będąc w Rodos trzeba troszkę czasu poświęcić na plażę również. Akti Canary Beach. Ładna, spokojna, ale dość wieczna plaża miejska.
Posiedziałem chwilę na tej plaży. Nawet udało się trochę polatać dronem. Plaża obejrzana, idę teraz na inną plażę w stronę starego portu, starej części miasta. Kilka plaż jeszcze mam po drodze. Dzisiaj już mało pamięci mi zostało na karcie, a jeszcze chciałbym ponagrywać tutaj troszkę te plaże, miejsca turystyczne, na które wcześniej nie było czasu.
Chociaż drona miałem cały czas w zasięgu wzroku, dobrze, że skończyłem latanie, bo uprawiają tutaj paragliding.
I jest kolejna plaża. Te plaże ciągną się kilometrami, tworząc jakieś zakola.
Spiaggia Actimiolia. Ładna plaża, mniej zatłoczona, niestety z mniejszą ilością leżaków.
A za mną piękne hotele i kurorty przy samej plaży.
A to już Paralia Eli.
Idąc wzdłuż plaży, dotarłem na mie- do miejsca najbardziej wysuniętego na północ. Tak, no, zdaje się tak, że na północ. Znajduje się tutaj akwarium, o którym słyszałem. Zobaczymy, czy jest czynne i co to takiego. To jest ten budynek. To jest to akwarium.
A za nim Windy Beach, jak nazwa mówi, wietrzna plaża.
Idę od akwarium w stronę starego portu, wzdłuż plaży. Ogromne tu są plaże.
Paralia Enidro.
I spojrzenie na hotele za mną, a przede mną Casino Rodos. Pewnie hotel, w którym jest casino. Ale czad, patrzcie na to, trampolina w wodzie, kilkanaście metrów od brzegu. Później z bliska, ze zbliżeniem spróbuję to zrobić z innej kamery.
Elli Beach.
Byłem na plaży, chciałem się troszkę poopalać, chciałem leżak sobie wynająć, ale jak mi powiedzieli dwadzieścia pięć euro, no to podziękowałem. Ładnie tam wygląda, nie powiem, ale cena zabójcza. I wróciłem do Starego Miasta. I jestem teraz tam, gdzie wczoraj przy zamku, przy murach zamkowych.
Myślę, że spędzę tutaj parę godzin, schłodzę się i koło siedemnastej pójdę na autobus.
Sachtori Beach. Ładna, wąska plaża z ładnym piaskiem, ale przy ulicy, z dużym ruchem i dużym hałasem. A to malutka kamienista plaża przy porcie i murach obronnych.
Ja już po plażowaniu jestem. Poszedłem jeszcze kawałek dalej, żeby pokazać wam ostatnią plażę. To plaża w jakiejś małej zatoczce, można powiedzieć za portem. Trochę tych plaż było, idąc od y, hoteli i od kurortów, aż po Stare Miasto i część zamkową. I teraz idę już na autobus. Wróciłem z centrum Rodos i kieruję się na plażę. Jak nie wiecie, jak te skurczybyki wyglądają, te, które tak hałasują, to tutaj mam takiego jednego blisko. Spójrzcie. Ten akurat jest cicho w tej chwili, ale tak one wyglądają paskudnie.
Dzień przed powrotem spotkałem tutaj na plaży rodaków z Wrocławia, z Muchoboru, których serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania oraz komentowania.